Już od 2 lutego osoby starsze będą mogły przebywać w dziennym domu opieki, który powstał w budynku Starego Szpitala przy ulicy Świętego Wincentego. Jest to pierwsze tego typu miejsce w naszym powiecie, a pomysł jego otwarcia powstał już w 2005 roku.
To zadanie zostało uwzględnione w strategii rozwoju, strategii rozwiązywania problemów społecznych gminy Świecie już w 2005 roku.
No właśnie, pomysł powstał w 2005 roku, dzisiaj mamy już rok 2009. Dlaczego to tak długo trwało?
I może tak, są takie słowa, że najtrudniejszy jest pierwszy krok. I tutaj też rzeczywiście ten pierwszy krok był najtrudniejszy, czyli znalezienie pomieszczeń, odpowiednich pomieszczeń na ten cel. I tu dzięki starostwu powiatowemu, dzięki pani staroście, wicestaroście udało nam się otrzymać te pomieszczenia, je wyremontować, wyposażyć i tak wygląda jak obecnie. Tym utworzeniem tego domu dziennego pobytu dla osób starszych wychodzimy jakby naprzeciw ludziom starszym i ich rodzinom, które z różnych względów nie są w stanie zabezpieczyć opieki, terapii i innych potrzeb ludzi starszych, bliskich.
Dom dziennego pobytu dla osób starszych ma zapewnić im kompleksową opiekę. Wszyscy, którzy będą tam uczęszczać, mogą liczyć na zabiegi rehabilitacyjne czy zajęcia z fizykoterapii. Podopieczni będą mieli również zapewnione 3 posiłki dziennie. Jaką ofertę przygotowaliście dla osób starszych?
W domu dziennego pobytu, dom dziennego pobytu będzie opierał się głównie na terapii zajęciowej. Będziemy prowadzić także różnorakie zajęcia z muzykoterapii, z arteterapii, również elementy gimnastyki ogólnousprawniającej. Będziemy starać się integrować naszych podopiecznych z innymi grupami, zarówno na terenie gminy Świecie, jak również spoza tego terenu.
Do tej pory do domu dziennego pobytu zgłosiło się 7 osób, w sumie będzie ich tam mogło przebywać 25. Ci, którzy już się zapisali, uważają, że to miejsce to doskonały pomysł.
To jest piękny pomysł, proszę pani. To jest coś naprawdę, coś nadzwyczajne. Bardzo się cieszę, że takie coś tu powstało. I to nie tylko dla mnie będzie uciecha, ale dla wielu, którzy samotni są, proszę panią. To jest naprawdę bardzo potrzebne.
Koszty utrzymania domu dziennego pobytu w całości przejęła gmina Świecie.
Na ten rok, na 2009, koszt, jaki będzie, pieniądze, jakie będzie przekazywała gmina wykonawcy tego zadania, będzie to 28 zł i 52 grosze dziennie na jedną osobę.